Witajcie w moim kolejnym filmiku, gdzie staram się tłumaczyć fizykę najprościej jak się da, ale nie prościej. I dzisiaj bardziej skomplikowane zadanie związane z ruchem względnym, z prędkością względną, choć znów, yy, tak jak jedno z wcześniejszych zadań, dotyczy kajakarza. Zadanie jest inspirowane podobnym zadaniem yy, pochodzącym ze zbioru zadań autorów Mroszczyk i Salach. Dane tej, yy, dokładne tej książki w opisie filmiku. Yy, Kajakarz wypływa z punktu A i płynie prosto do punktu B na przeciwległym brzegu rzeki. I tu od razu potrzebny jest nam rysunek. To jest nasza rzeka. Tu jest powiedzmy punkt A, tu jest punkt B, dokładnie naprzeciwko. I kajakarz chce dopłynąć w ten sposób. Ze względu na znoszący prąd rzeki, czyli rzeka ma jakiś prąd, nazwijmy go sobie W, tak jak wcześniej w poprzednich zadaniach. Ze względu na znoszący prąd rzeki, kajakarz musi się kierować pod pewnym kątem do brzegu, aby osiągnąć cel. Rzeczywiście, gdyby on celował, jakby próbował płynąć dokładnie w tą stronę, tak kierował swoją prędkość, to ta y, prąd rzeki zniósłby go na bok i zamiast dopłynąć do punktu B, dopłynąłby gdzieś na prawo od niego. Zatem to, co tutaj musimy zauważyć, to to, że on musi skierować swoją prędkość trochę pod kątem na lewo, tak żeby prąd rzeki w, w trakcie przepływania zniósł go tam, gdzie on chce, chce trafić, ok? E, jego, czyli tego kajakarza, stała szybkość względem wody V jeden wynosi jeden i jedna dziesiąta metra na sekundę. Woda w rzece płynie z szybkością pół metra na sekundę względem brzegu, czyli W to jest pół metra na sekundę. E, dokładnie w prawo, równolegle do brzegu. Załóż, że szybkość wody jest stała na całej szerokości rzeki, czyli tu, tu, wszędzie jest W. Szerokość rzeki y, jest sto pięćdziesiąt metrów. Oznaczymy sobie ją przez D. Czyli D to jest sto pięćdziesiąt metrów. Tutaj jeszcze komentarz, bo jest powiedziane, że załóż, że szybkość rzeki jest, szybkość prądu rzeki jest wszędzie stała. To jest o tyle istotne, że, czyli że jest wszędzie taka sama. To jest o tyle istotne, że w rzeczywistej sytuacji y, można się spodziewać, że prędkość rzeki jest największa na środku rzeki, a w wyniku tego, że woda no, spotyka się z brzegiem, występuje swego rodzaju tarcie, to należy się spodziewać, że ona będzie mniejsza przy brzegach. Natomiast tu robimy uproszczenie, że, że tak nie jest. No i teraz po pierwsze oblicz, pod jakim kątem do linii, do tej linii A B kajakarz musi kierować swoją prędkość V jeden, aby przybić do brzegu dokładnie w punkcie B. No i teraz kluczowe, jak to, jak to zobaczyć. Mianowicie tutaj trzeba sobie przypomnieć, jak się dodawało wektory. O tym robiłem filmik, więc sprawdźcie ten filmik na temat działań na wektorach, graficznego dodawania, jeśli tego nie pamiętacie. W poprzednich filmikach, tych z ruchem względnym, yy, zadaniami dotyczącymi ruchu względnego, sytuacja była o tyle prosta, że na przykład kajakarz płynął z prądem rzeki albo przeciwnie, czyli wektory prędkości były albo w tą samą stronę, albo ewentualnie w przeciwną stronę i to się łatwo dodaje. A teraz, jeżeli mamy jeden wektor yy, w jedną stronę, a drugi wektor w inną stronę, to trzeba sobie przypomnieć, jak się to dodawało. I przypominam, że zasada była taka, że bierzemy pierwszy wektor i do jego końca przyczepiamy początek drugiego wektora i wynikiem jest taki wektor, który łączy początek pierwszego z końcem drugiego, czyli coś w tym stylu. Jak również, że... Ale to nam w sumie jak również nie jest potrzebne, więc w tym wypadku zobaczcie, jeden wektor to jest jakaś ta prędkość naszego kajakarza V jeden pod jakimś kątem i ona musi być tak dobrana, że jak dodamy do tego, czyli przyczepimy do końca tej początek tej, tu doczepimy ten wektor W prędkości rzeki, to wtedy wynik mamy gdzie? Wtedy to jest nasz wynik, Czyli łączę początek pierwszego z końcem ostatniego i to będzie prędkość kajakarza względem brzegu. Czyli on próbuje płynąć tu, woda go znosi, czyli efektywnie płynie tak. Czyli to musi być w ten sposób. No i teraz zobaczcie, jeśli sobie to ten rysunek e, powiększymy, jeśli sobie ten rysunek powiększymy, to jest powiedzmy V jeden, a to jest V i to jest W, to mamy trójkąt prostokątny, czyli tu jest kąt prosty. Czyli mamy trójkąt prostokątny, czyli tu mamy V jeden, jeden i jeden, W tutaj pół, a tutaj mamy V. Yy, właśnie, odwrotnie tu zaznaczyłem na tym rysunku, a wy nic nie mówicie. Tu jest V i tu jest W. E, więc jak pierwsze pytanie było, pod jakim kątem, czyli jaki tu jest kąt pomiędzy jego prędkością a linią A B, to chodzi o ten kąt. I teraz, żeby odpowiedzieć na to pytanie, to tutaj trzeba skorzystać ze znajomości funkcji trygonometrycznych, trygonometrii podstawowej, więc jeśli tego nie znacie, to to jest w sumie proste, ja zrobię filmik o tym, więc zobaczycie. A kto, yy, ale się nie przejmujcie, możecie spokojnie ominąć ten kawałek też i oglądać dalszą część zadania, yy, która będzie może prostsza, bo już nie wymaga tego. Jeśli znacie więc funkcje trygonometryczne, nazwijmy sobie ten kąt przez alfa, to widzicie, że sinus kąta alfa to będzie y, pół przez jeden i jeden, czyli to jest pięć jedenastych, czyli to jest, jak wpiszemy to w kalkulator, to to jest w przybliżeniu zero przecinek czterysta pięćdziesiąt pięć. I teraz jeśli znamy sinus kąta, to możemy, czy to korzystając z yy, tabli, tabelki z, z wartościami funkcji, czy to korzystając z kalkulatora, wybierając w kalkulatorze opcję sinus do minus pierwszej, osiągnąć, że w takim razie kąt alfa wynosi około dwadzieścia siedem stopni. W filmiku o funkcjach trygonometrycznych pokażę, jak to zrobić na kalkulatorze.
Więc kąt, więc on musi płynąć pod kątem około dwadzieścia siedem stopni. Następnie oblicz szybkość kajakarza względem brzegu, czyli względem brzegu to będzie ta prędkość V, bo ktoś, kto by stał na brzegu, zauważyłby, że on tak naprawdę płynie po linii A B. On, sam kajakarz, by czuł, że on próbuje płynąć tak, ale jednak woda go znosi, więc chodzi o tą prędkość V. No i teraz zobaczcie znów z tego rysunku, to jest trójkąt prostokątny, czyli tutaj możecie zastosować twierdzenie Pitagorasa, czyli v kwadrat plus to pół do kwadratu to się równa jeden i jeden do kwadratu, tak? Może tak napiszę, żeby nie było wątpliwości, czyli v do kwadratu to jest pierwiastek z jeden i jeden do kwadratu minus zero przecinek pięć do kwadratu i ja sobie to już wpisałem w kalkulator i wyszło mi, że to jest około zero przecinek dziewięćdziesiąt osiem metra na sekundę, czyli prawie jeden metr na sekundę. Następnie oblicz czas, w którym przepłynął rzekę. No więc tutaj zakładamy, że płynie oczywiście, ze, że, że wszystkie te prędkości są stałe, czyli prędkość to jest dystans przez czas, jak wiemy, czyli czas z tego równania możemy wyliczyć, że to jest dystans przez prędkość. Nasz dystans to jest w tym wypadku oznaczony przez d, a szybkość, w której on po tej linii się porusza, to jest to, to nasze v, to już nie jest v kwadrat, tylko to jest v. Tutaj, uwaga, pomyłka była, bo tu już wyciągnąłem pierwiastek. Yy, czyli to jest d przez v, czyli to jest tutaj w przybliżeniu sto pięćdziesiąt dzielone przez zero przecinek dziewięćdziesiąt osiem i jak to w, znów yy, za pomocą kalkulatora policzymy, to wychodzi około sto pięćdziesiąt trzy sekundy, bo tutaj mamy metry przez metry na sekundę, czyli wychodzą sekundy, czyli to znaczy, że mu to zajmie dwie minuty i trzydzieści trzy sekundy, bo minuta sześćdziesiąt sekund, dwie minuty sto dwadzieścia, jasne. I wreszcie ostatnie pytanie. Oblicz czas, w którym kajakarz przepłynąłby kanał z wodą stojącą, mający tę samą szerokość, co omawiana rzeka. Załóż, że płynie z prędkością o tej samej wartości względem wody i zwróconą tak, aby dopłynąć do punktu B.
E, czyli jeśli mamy kajak, jeśli mamy kanał z wodą stojącą, to nie ma, to znaczy, że nie ma prędkości prądu rzeki. Czyli on musi kierować swoją prędkość dokładnie na punkt B. No i jeżeli ma płynąć tą samą prędkością względem rzeki, czyli z prędkością V jeden, czyli płynie, prze-, po-, pokonuje ten sam dystans D, ale płynąc nie z prędkością V względem brzegu, tylko z prędkością V jeden. Czyli tutaj czas, o nazwijmy to T dwa na przykład, to będzie też D, ale dzielone przez, przez V jeden. No i wstawiamy liczby, czyli to będzie sto pięćdziesiąt, to jest ten dystans i V jeden to było jeden przecinek jeden i jak to policzymy na kalkulatorze, to wychodzi około sto trzydzieści sześć sekund, czyli dwie minuty i szesnaście sekund. No więc jest jasne, że przepłynięcie ka-, kanału z wodą stojącą jest, y, szybciej niż walczenie z prądem rzeki. Tutaj widzimy tą, tą różnicę. Y, to tyle w tym, w tym filmiku. Jeśli macie jakieś pytania, to zapraszam do zadawania. Y, to było, to było ostatnie zadanie z cyklu, y, ruchu względnego, ale zapraszam Was na moje kolejne filmiki.